Oto ludzka zabawa o nazwie krykiet.
Dobrze, wytłumacz nam, jak się w to gra.
Z tego, co kojarzę, turlamy, nie rzucamy bardzo ciężką piłką w stronę tych trzech kijków. A kicia próbuje nas powstrzymać tym drewnem.
Cóż, wydaje się proste i odrobinę nudne. Przez jak długo?
Jakieś 5 dni.
O!
Co? Przecież 5 dni to tyle, co tydzień roboczy. Niby to ma być zabawa? To jest praca, a ja nie mam ochoty pracować.
Właśnie tak się gra w tę grę. A, czekajcie! Ludzie potrzebują jeszcze kogoś, kto im opowiada, co oglądają. Zazwyczaj krzycząc.
Witam, witam, witam was, na. Jak to się nazywa?
Nie pamiętam i nie chcę tutaj być.
A, od razu lepiej. Witam serdecznie na zawodach kłaczkowych.
Obrzydliwe, ale o dziwo pasuje.
A teraz koszykówka.
Najlepiej, żeby piłka kleiła się do rąk.
Mówisz serio?
Właśnie tak się gra w tę grę.
Chyba raczej powinno się biec i odbijać piłkę od ziemi.
Tak czy siak to jest idiotyczne. Po co biec, skoro można iść? Dobra, przekonałaś mnie. Znakomicie, Kiciu.
Ło, nawet lepiej niż znakomicie.
Serio? A co jest niby lepsze od znakomicie, Gapi?
Runda trzecia, czyli hokej. Nie jestem pewny, co kombinuje nasz czyścioch.
Powiedziano mi, że będzie tu lód.
Nie trafiłaś mnie! <laughs> A co myśleliście? Jestem w tym niezły.
O, musiało boleć.
Właśnie tak się gra w tę grę.
Runda czwarta, rugby.
Są jakieś zasady do tego?
Oczywiście. Bieganie, wpadanie na siebie i mimo, że gra idzie naprzód, rzucanie piłki do tyłu.
A, toż to oczywiste.
Hej! Au!
O! Właśnie tak się gra w tę grę.
A.
Dalej!
Futbol amerykański.
Jak wy się ubraliście?
To ma być piłka, to jest piłka.
Nie jest nawet okrągła.
Właśnie tak się gra w tę grę.
Idziemy dalej. Następna dyscyplina, chód sportowy. Prosimy o zasady, król Baryłko. Hej, Baryłko, gdzie on zniknął? Myślę, że chód...
Chodzenie to nie sport.
Tylko czynność.
Ludzie są żałośni. Co jeszcze? Może spanie?
Niezła myśl. W tym sporcie byłbym chyba mistrzem świata.
Podobało ci się? Zasubskrybuj oraz oglądaj Disney Channel.